Jest to czas przebudzenia, wzrostu. Jest to czas, w którym musimy naprawić błędy przeszłości. Nie możemy pozostawać w tym dłużej. Dlatego, że to jest niezdrowe. To nas wykańcza, kochani. Są tutaj jakieś rany, przy których pozostajecie i nie chcecie się z nich uwolnić. Ciągną was na dno. Zainwestuj się w to, co ma być. Przestań myśleć o tym, co było, że coś straciłaś, straciłeś. Nic nie zostało stracone. To wszystko jest częścią procesu. Miej zaufanie, że to dzieje się dla ciebie. Niektórzy z was naprawdę nie mają siły już, witki opadają, kochani. Ja to czuję tą energię takie, nie wiem, jakby ktoś nawet nie potrafił się cieszyć. Pomimo tego, że ktoś ma cudowne warunki, nie potrafi się cieszyć w tym w pełni. Ktoś ma cudowne warunki. Gdzie radość z tego? Gdzie satysfakcja z tego? Macie tutaj wsparcie od swoich przewodników duchowych. Dla niektórych z Was może to mówić o tym, że warto się częściej modlić, że warto częściej medytować, kontemplować. Niektórzy z Was możliwe, że będą gdzieś podróżować. Możecie szykować na, nie wiem, może jakiś spa, albo jakiś wypoczynek, jakieś wakacje. Możliwe, że w tym miesiącu coś planujecie, kochani, gdzieś, jakiś wyjazd. Dziesiątka denarów. Gdzieś, gdzie nie ma w tej chwili współpracy, gdzieś, gdzie nie ma w tej chwili współdziałania, to się pojawi. Tak? W tej chwili widzimy, że jest jakaś sytuacja jeszcze zakłócona, ale wszystko jest na dobrej drodze, aby to się zmieniło. Czas na transformację, kochani, tak? W tej chwili przez nią przechodzicie. To jest bardzo ważna transformacja w waszym życiu. Śmierć i odrodzenie. Zrzucasz starą skórę, tak? To jest, widzę, że to kolektywnie się, kochani, dzieje. Jest to kolektywna przemiana. Coś więcej na temat tej przemiany? Tak, będzie to bardzo szybka akcja, współpraca. Tak jak widzę, na początku brak współpracy, tak w pewnym momencie ludzie zaczynają łączyć siły. Może na to wpłynąć coś, co się dzieje, kochani, na świecie. Czyli jakieś wpływy zewnętrzne, może to być związane z tym, co tak dzieje się odnośnie wojny. Ludzie łączą siły, dlatego że nie ma innej opcji. To jest ten moment, w którym ludzie muszą połączyć siły, nie mogą walczyć.